Że poczekamy od pana prezydenta, że na dwa dni będziemy mieli władzę nad tym miastem i ktoś przekaże nam klucze.
Dziękuję wszystkim, którzy przybyli, wszystkim grupom rekonstrukcyjnym i tym historycznym, i tych, którzy sławią, że tak powiem, evergreeny popkultury. Taka mieszanka, słuchajcie, tylko w Bielsku-Białej. Serdecznie dziękuję wszystkim pasjonatom, że się zaangażowali, bo to jest rzadkość. A, a taka różnorodność strojów, no to naprawdę robi wielkie wrażenie. Bardzo dziękuję. Dziękuję wam wszystkim, ale oczywiście te podziękowania na ręce szefa Gandalfa Szarego z Bractwa Śródziemia. Ta nazwa ewoluowała, ale dzisiaj jest chyba taka.
Tak.
No i bardzo dobrze, bo taka stałość we wszystkim to jest nudne, a tutaj ma być wesoło, kolorowo.
Pan nie rozpoznaje? To jest Milady. Comte de Rochefort, à votre service. Jesteśmy z naszym kardynałem.
Mm. Jakaś tajna misja?
Ale oczywiście Buckingham może być w pobliżu, ani mrumru.
Pod wspólną chorągwią i wodza, wodzą rycerza Daniela, damy i rycerze Bractwa Rycerskiego herbu Aulok przybyli.
Highlander, szkocki góral, e, z bitwy pod Culloden, <laughs> jedyny ocalały.
I w dobrym humorze.
Tak, Rob Roy MacGregor. <laughs>
Odtwarzamy grupę spadochronową amerykańską, siedemnastą Dywizję Powietrzno-Desantową. Kolega tam przy samochodzie, przy Dodge reprezentuje sto pierwszą, lądowanie w Archen. No, reszta ma dojechać jutro.
Lecz jak zajdziesz mu za skórę, Lecz jak zajdziesz mu za skórę, to kurhany albo sznurek. To kurhany albo sznurek.
No mamy drugą edycję Wojowników Światów i turnieju Bractw Wszelakich. Mamy więcej osób niż nawet na naszym dwudziestoleciu.
E, I tak jak od dziesiątego wieku po czasy współczesne, e, plus uniwersum Władcy Pierścieni, Gwiezdnych Wojen, Mad Maxa. Także dojechały grupy, których nie było w tamtym roku, czyli na przykład grupy z siedemnastego wieku. Mamy kardynała Richelieu z całą swoją świtą i muszkieterami. E, mamy formację z Polski, z Czech, ze Słowacji. A strefa zabaw dla dzieci e, z animacjami. Są dwie kuchnie średniowieczne, jest zielarnia, jest skryba, więc wszystko coś, co możecie zobaczyć w średniowieczu, bo takim tematem przewodnim jest średniowiecze w tym, w tym roku.
Na imię mam Wioletta Urbańska, jestem z Chorzowa, z Bractwa, w skrócie Rycerzy Bożogrobców, a teraz Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznej. No i akurat tutaj taką naszą, jedną ze specjalności jest kuchnia Świętej Hildegardy, kuchnia średniowieczna albo korzystająca z zaleceń Świętej Hildegardy.
Grupa Sursum Corda. Przedstawiamy siedemnasty wiek.
Tym razem.
Tym razem.
Tym razem. Tym razem.
Generalnie głównie siedemnasty tak. Do osiemnastego, do, do powstania styczniowego.
Grupa najemników pustyni ze świata Plugium, postapokaliptycznego świata e, zniszczonego dwieście lat e, wcześniej przez wojnę atomową.
Tak, tak.
Stredoveká kuchyňa, stredoveký chlieb, biela, hladká, hrubá múka, kvasnice, omáčka na sladko, e, sušené slivky, sušené hrozienka, cinnamon, čiže máme, a e, kyslá smotana, cesnak a veľa čierneho korenia.
Organizatorzy. Organizatorem jest Powrót Bractwa Śródziemia, Bielscy Raubiterzy, Drużyna Najemna Szarego Ducha przy współpracy Bielskiego Centrum Kultury. No i oczywiście pod e, patronatem pana prezydenta Jarosława Klimaszewskiego.